Wszystkie dzieci zapraszam przed ołtarz, śmiało, moi drodzy, i będziemy słuchać Ewangelii. Dobrze, to jest całkiem solidna grupa. Chodźcie, moi drodzy, bliżej. Kto się boi, bierze rodziców za rękę i do ołtarza. Dobra, i moi drodzy, teraz w skupieniu będziemy słuchać ważnych słów dotyczących chrztu Pana Jezusa, dobra? Po to, żebyśmy potem mieli materiał bazowy do naszej rozmowy. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. My tu zostajemy, a dorośli mogą usiąść, dobrze? Cieszę się waszą obecnością. Widzę po oczach, że mniej więcej wszyscy wyspani. Zgadza się? No jak to nie? Dzisiaj ładna pogoda, trochę słońce nam świeci, słuchajcie, to jest całkiem nieźle, tak po oczach przynajmniej widać. No to słuchajcie, troszkę sobie dzisiaj poprzypominamy pewnych kwestii, bo ta niedziela jest niedzielą, kiedy wspominamy pamiątkę chrztu Pana Jezusa. Czy w ogóle my wiemy, co to jest chrzest? Wiemy, czy nie? Wiemy, tak? No to dobra, to troszkę będziemy tę wiedzę dzisiaj przypominać. Moi drodzy, ile mamy sakramentów?
Siedem, tak? Podpowiadacie. No dobrze, siedem. To ktoś niech spróbuje nam wymienić wszystkie sakramenty. Kto by popróbował wymienić po kolei, jakie mamy sakramenty? No, jakie mamy sakramenty? Bo mówicie, że jest siedem, tak? No to jakie? Próbujemy.
Chrzest, bierzmowanie, Eucharystia, pokuta, namaszczenie chorych, kapłaństwo małżeństwa.
Bardzo ładnie koleżanka nam tutaj wymieniła. To już mamy te siedem sakramentów. Moi drodzy, a na którym miejscu w tej wyliczance jest chrzest?
Na pierwszym.
Na pierwszym miejscu. No to ktoś niech mi podpowie, dlaczego chrzest jest pierwszy?
Bo jak się dziecko rodzi, to trzeba go ochrzcić.
Świetnie, bo jak się dziecko rodzi, to trzeba je ochrzcić. A stąd będzie wynikało moje następne pytanie. A dlaczego trzeba ochrzcić dziecko, jak się urodzi? Dlaczego małe dziecko trzeba ochrzcić?
Żeby było dzieckiem Boga.
Żeby było dzieckiem Boga. To jest prawda. Dlaczego jeszcze, słuchajcie, przynosimy małe dziecko do ołtarza, żeby ochrzcić? Co jest tego powodem?
Żeby nie miało grzechu pierworodnego.
Świetnie, żeby nie miało grzechu pierworodnego. A co to jest ten grzech pierworodny? Kiedy to się stało? Ktoś wie? Uwaga, uwaga. Co to jest grzech pierworodny? No kombinujemy. Co to jest grzech pierworodny? No, no. No, no. Próbujemy znaleźć odpowiedź. Kto popełnił ten grzech? To było nawet tydzień temu, słuchajcie, ksiądz Sylwek to przypominał.
Adam i Ewa.
No świetnie. Grzech pierworodny popełnił Adam i Ewa. I co po tym grzechu zostało dla wszystkich ludzi?
Że będą chorować i cierpieć.
Tam między innymi po tym grzechu popełnionym Pan Bóg, jak się zezłościł, to powiedział, że o bólach, że kobieta będzie w bólach rodziła i tak dalej, i tak dalej, ale pozostała taka skaza grzechu pierworodnego. Zgadza się? I sakrament Chrztu Świętego nam to, słuchajcie, zmazuje i mamy od tego momentu taką czystą kartę do zapełnienia. Ale jest jeszcze coś więcej, co nam chrzest działa, moi drodzy, w naszym życiu. No, uruchamiamy głowy. Jak myślicie, co chrzest powoduje dalej?
Żeby być grzecznym.
Tu kolega dotyka praktycznie istoty, moi drodzy, tego, o co chodzi, czyli chrzest pomaga nam w tym, aby być dobrym.
Chrzest, chrzest jest pierwszym sakramentem, który skłania nas ku Panu Bogu. Do tego momentu, kiedy nie jesteśmy ochrzczeni, można powiedzieć, że jesteśmy w takiej nijakiej postawie i bardzo łatwo może nas diabeł przeciągnąć na swoją stronę. Weźmie nas tak za ramię i koniec. I, i trzeba będzie za nim pójść, no nie? A chrzest przeciąga nas na stronę Pana Boga. Dobra, moi drodzy, to teraz trochę o ulicy porozmawiamy, dobra? Co jest przy drogach najczęściej? Jakie rzeczy się pojawiają przy drogach, jak jedziemy drogą? Jeździcie na pewno z rodzicami, samochodami albo rowerami. To jakie rzeczy tam się pojawiają przy drodze? I tata musi albo mama na to zwracać uwagę.
Samochody.
Tak, pojawiają się inne samochody. A co jeszcze się może pojawić przy drodze?
Czerwone światło.
Na przykład czerwone światło jest. Co jeszcze?
Znaki.
Pojawiają się znaki. Znacie jakieś znaki drogowe, co?
Zatarz.
No tak.
Przejście dla pieszych.
Znak o przejściu dla pieszych. Co jeszcze?
Stop.
Znak stopu. Dobra, jakie mamy jeszcze znaki?
Uwaga, zakręt.
Uwaga, zakręt. I wtedy co robimy, jak jest zakręt? Dodajemy gazu? Nie? Zwalniamy, dobra.
Znak pierwszeństwa.
Na przykład znak pierwszeństwa.
Zakaz wjazdu.
Na przykład zakaz wjazdu. A słuchajcie, po co są te znaki?
Żeby kierowcy uważali na siebie.
Żeby kierowca uważał na siebie i na kogo jeszcze?
Na pieszych.
Na pieszych, na kogo jeszcze ma kierowca uważać?
Na innych kierowców.
Na innych kierowców, na innych użytkowników dróg, jeszcze tutaj dziewczyny.
Na zwierzęta.
Na przykład na zwierzęta. Moi drodzy, co by się stało, gdybyśmy tak nie uważali na te znaki? Byliście kiedyś w takiej sytuacji, kiedy kierowca samochodu nie uważał na znaki? I co się wtedy stało? Co się wtedy stało?
Jakby kierowca nie uważał na znaki, to mógłby być wypadek drogowy.
Tak, może się stać wypadek. I jeszcze koleżanka.
Zatarz.
No to ja nie załapałem, ale to za moment będziemy to uściślać tę odpowiedź.
Na przykład może się stać, że się zderzą dwa samochody.
Tak, mogą się zderzyć na przykład dwa samochody. Ja wam powiem, że mnie kiedyś tak zatrzymała policja. No nie? Jadę, jadę i się zamyśliłem.
No tak, i nie uważałem, słuchajcie. I nagle patrzę, a tutaj pan mi macha. I patrzę, ale on nie chce ze mną podjechać, tylko mi macha, żebym ja się zatrzymał. No i zobaczyłem, że to policjant. I policjant mi mówi, proszę księdza, niech ksiądz wysiada z samochodu. No to ja wysiadłem, dałem dokumenty i mówi, idziemy dziesięć metrów dalej. No i poszliśmy. I on mi pokazuje znak. Ograniczenie prędkości. A ja mówię, panie, ja to byłem w siódmym niebie, nie widziałem tego znaku. No tam jakoś, powiem tak, spojrzał na mnie takim okiem pobłażliwym i dał mi upomnienie i powiedział, żebym już się tak nie rozmyślał za kierownicą, ale żebym patrzył na znaki. Zobaczcie, moi drodzy, te znaki są potrzebne po to, żebyśmy my nie zgubili z drogi celu i żebyśmy do celu dojechali. A jakim celem jest w naszym, jaki cel jest naszego życia? Jak myślicie? Ogólnie wszyscy jaki mamy cel? Wszyscy tak jak tu jesteśmy.
Niebo.
Niebo, świetnie. Jak ty masz na imię? Marta, tak? No świetnie Marta nam powiedziała. Celem jest niebo i zobaczcie, pierwszym znakiem, który pojawia się na drodze do nieba w naszym życiu, jest sakrament chrztu. A potem pojawiają się kolejne znaki, które pokazują nam drogę, abyśmy tego celu nie zgubili, po to, żebyśmy do nieba rzeczywiście trafili, moi drodzy, i żeby to niebo stało się naszym udziałem. Moi drodzy, a co trzeba zrobić, żeby sakrament Chrztu Świętego w naszym życiu no, nie odleciał w naszej pamięci, żebyśmy my go sobie przypominali, bo myślę, że nikt z was nie pamięta chrztu swojego, co? No na przykład koleżanka pamięta chrzest siostry. Mogło się zdarzyć ktoś, że ktoś był chrzczony, jak był troszkę starszy, jak miał więcej lat, ale zasadniczo chrzest przyjmują małe dzieci, zgadza się? Moi drodzy, to co zrobić, żeby chrzest potem w życiu pamiętać, jeśli my swojego chrztu nie mamy prawa pamiętać, ze względu na to, że byliśmy za mali?
Zrobić sobie zdjęcie.
Na przykład można zrobić zdjęcie, to jest dobra decyzja i często mamy takie pamiątki z chrztu. A jak jeszcze można, moi drodzy, tak praktycznie chrzest pielęgnować w życiu?
Do kościoła.
Na przykład chodzić do kościoła, bo jakie zobowiązanie mają rodzice po chrzcie? No, no, względem nas.
No, no.
Zajmować się dzieckiem.
Ale jak zajmować się dzieckiem? No bo każdy rodzic ma obowiązek zajmowania się dzieckiem. Tu mamy odpowiedź. Jak zajmować się dzieckiem mamy po chrzcie?
Trzeba się dzieckiem się zajmować bardzo dobrze.
No bardzo dobrze, czyli jeszcze jak, moi drodzy, drążymy ten temat. Jak jeszcze? No wiadomo, że trzeba pieluchy zmienić, nakarmić, ale co jeszcze trzeba zrobić?
Chodzić z dzieckiem do kościoła.
Czyli chodzimy do kościoła, a po co, moi drodzy?
Żeby się modlić.
Żeby się modlić i żeby dziecku przekazać, moi drodzy,
I żeby też przebywać z Bogiem.
żeby przebywać z Bogiem i żeby dziecku przekazać wiarę. Bo dziecko same, jak jest ochrzczone i leży w łóżeczku, to wiary się nie nauczy, zgadza się? A jak rodzice będą się dzieckiem zajmować, jak rodzice będą dziecko uczyć modlitwy, to w ten sposób przekażą wiarę i chrzest stanie się takim sakramentem, moi drodzy, od którego wiara w naszym życiu się będzie rozwijała. A jeżeli nie, no to można powiedzieć, że my się trochę uwsteczniamy i zapominamy o tym, co powinno być naszym programem na życie. Moi drodzy, dzisiaj na tym zakończymy i robimy sobie takie zadanie domowe, dobra, wynikające z dzisiejszej niedzieli Chrztu Pańskiego. Każdy po powrocie do domu zapyta się swoich rodziców o datę swojego chrztu. Dobra? Umawiamy się? No, niektórzy pamiętają. Zapytamy się o datę chrztu i dzisiaj pomódlmy się w sposób szczególny za naszych rodziców i za naszych chrzestnych, którzy mają obowiązek, moi drodzy, przekazywać nam wiarę, bo chrzestny czy chrzestna to nie jest instytucja bankomatowa albo prezentowa, ale to jest instytucja po to, aby przekazywać nam, młodym ludziom, wiarę. Umowa stoi? Pytamy o datę chrztu i modlimy się za tych, którzy doprowadzili nas do wiary. Amen, moi drodzy. Możemy rozejść się na miejsca.